Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się czuć całkowicie bezpiecznie, nawet w sytuacji bezpośredniego zagrożenia? To poczucie, że bez względu na to, jak skomplikowany jest scenariusz, coś lub ktoś cię chroni? Jest to jeden z najczęstszych znaków, że masz u boku potężnego anioła stróża. Kiedy ta ochrona wykracza poza to, co logiczne, wydaje się prawie nadprzyrodzona, jest to wyraźna wskazówka, że nie jesteś sam. Często to poczucie ochrony może przyjść bez wyraźnego powodu, ale jest to silny znak, że czuwa nad tobą duchowa obecność. Często zdarza się, że ludzie zgłaszają uczucie gorąca lub rodzaj niewidzialnego uścisku, gdy są zagrożeni. Brzmi to dziwnie, ale podzieliły się tym już tysiące ludzi na całym świecie. I nie jest to przypadek. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś tego uczucia, nie ignoruj go. To tak, jakby wszechświat mówił ci, jesteś prowadzony i chroniony. A im bardziej zwrócisz na to uwagę, tym bardziej zauważysz, że te chwile są częste. Ale czy ta ochrona pojawia się tylko w sytuacjach ryzyka? Odpowiedź brzmi nie. Wielu uważa, że nasi aniołowie stróże są obecni przez cały czas, nawet w najprostszych codziennych sytuacjach. I tu pojawia się najciekawsza rzecz. Czasami chronią nas przed rzeczami, których nawet nie zauważamy. Czy kiedykolwiek o tym myślałeś? Ile razy zdarzyło ci się uniknąć czegoś przez czysty przypadek, a potem zdałeś sobie sprawę, że mogło to przysporzyć ci problemów? Jest jednak coś, co musisz wiedzieć. Ta ochrona nie oznacza, że jesteśmy zwolnieni z wyzwań czy trudności. W końcu te przeszkody są częścią naszego rozwoju. Ale rolą twojego anioła jest upewnienie się, że nawet w najbardziej złożonych sytuacjach masz siłę, której potrzebujesz, aby ją pokonać. A teraz zatrzymaj się i pomyśl. Ile razy zdarzyło ci się wyjść z problemu, czując się silniejszym? Tak jakby ktoś był przy tobie i cały czas cię wspierał? Jeśli kiedykolwiek poczułeś tę niewidoczną ochronę, nadszedł czas, aby zwrócić większą uwagę na szczegóły. Możesz mieć anioła stróża bliżej niż myślisz. A co jeśli nigdy tego nie zauważyłeś? Bądźcie pewni, że w kolejnych znakach odkryjecie inne formy identyfikacji. Zostań ze mną, bo najlepsze dopiero nadejdzie. A zanim przejdziesz dalej, napisz do siebie na kanale i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnej historii. Śnienie jest powszechnym doświadczeniem, ale są sny, które są czymś więcej niż zwykłą manifestacją umysłu. Czy kiedykolwiek miałeś taki sen, który wydaje się tak realny, że prawie myli się go z życiem na jawie? Te sny mogą być jasnymi wiadomościami od twojego anioła stróża. Wiele osób zgłasza, że otrzymuje wskazówki, alerty, a nawet porady przez sny, A to znak, że twój anioł próbuje się z tobą komunikować. Te sny zwykle różnią się od zwykłych snów. Mają oszałamiającą klarowność, a szczegóły są tak żywe, że zapadają w pamięć na wiele dni, a nawet tygodni. Jeśli miałeś tego typu sny, jest to dobra wskazówka, że twój anioł stróż jest aktywny i próbuje się z tobą połączyć. I więcej, zwróć uwagę na emocje, które odczuwasz podczas tych snów. Czasami przekaz nie tkwi w słowach czy obrazach, ale w odczuciach, które wywołują. Teraz możesz się zastanawiać, ale skąd mam wiedzieć, czy to mój anioł stróż, czy tylko zwykły sen? Klucz tkwi w powtarzalności i wpływie, jaki sen ma na twoje życie. Sny anielskie zwykle mają jasny cel: chronić, prowadzić lub łagodzić. Jeśli obudzisz się z poczuciem spokoju lub nową jasnością co do trudnej sytuacji, może to być bezpośredni znak anielskiej obecności w twoim życiu. I nie myśl, że to rzadkość. Kilka relacji na przestrzeni dziejów pokazuje, że wielu ludzi zostało uratowanych lub kierowanych przez tajemnicze sny. Ważne jest, abyś prowadził dziennik snów. Tak, zapisuj każdy szczegół, gdy tylko się obudzisz, a z czasem zaczniesz zauważać wzorce. Te wzorce są sposobem, w jaki twój anioł stróż komunikuje się z tobą, a identyfikując je, łatwiej będzie zrozumieć wiadomości. Jeśli twoje sny są ostatnio bardziej intensywne, bądź na bieżąco. Może to być znak, że twój anioł próbuje ci powiedzieć coś bardzo ważnego. A co on próbuje ci objawić? Nie zatrzymuj się na tym, ponieważ w następnym znaku przyjrzymy się kolejnej potężnej formie anielskiej komunikacji. Czy kiedykolwiek zauważyłeś światła wokół siebie, nieoczekiwane poświaty, a nawet małe błyski światła bez wyjaśnienia? Zjawiska te są często kojarzone z obecnością aniołów. Uważa się, że aniołowie stróże mogą manifestować się poprzez światła, szczególnie w chwilach, gdy masz zamiar podjąć ważną decyzję lub gdy potrzebujesz przypomnienia, że nie jesteś sam. Te błyski światła mogą być subtelne, jak migocząca żarówka, lub coś bardziej uderzającego, jak promień światła, który wydaje się pochodzić znikąd. A oto wskazówka. Jeśli przechodzisz przez chwilę zwątpienia lub niepewności i zauważysz te światła, zwróć uwagę. Może to być twój anioł stróż, który próbuje wysłać ci wiadomość pocieszenia lub wskazówki. Może mówi: jestem tu z tobą, idź dalej. Być może słyszałeś historię o ludziach, którzy twierdzą, że widzieli delikatną poświatę w swojej sypialni przed pójściem spać, a nawet rodzaj błysku podczas spaceru w ciemnym miejscu. Doniesienia te nie są rzadkością i w rzeczywistości mogą wskazywać na obecność potężnej siły duchowej u twojego boku. Ale uwaga! Te znaki są subtelne i często pozostają niezauważone, jeśli nie jesteśmy uważni. A to nie wszystko.
W niektórych przypadkach światło może pojawiać się poprzez coś fizycznego, na przykład nieoczekiwane odbicie obiektu. Niektórzy ludzie zgłaszają, że widzieli świecące kule na zdjęciach lub filmach. Te drobne szczegóły, gdy stają się częste, są silnym znakiem, że w twoim życiu działa coś większego. Czy kiedykolwiek zauważyłeś coś takiego? Jeśli nie, zacznij zwracać większą uwagę na swoje otoczenie. Być może twój anioł próbował już komunikować się z tobą w ten sposób, a ty nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Ale spokojnie, w kolejnych znakach będziemy jeszcze bardziej pogłębiać obecność aniołów w naszym życiu. Zdziwisz się, co będzie dalej. Niektóre zbiegi okoliczności są tak niewiarygodne, że wydaje się, jakby były zaplanowane. A co jeśli powiem ci, że wiele z tych zbiegów okoliczności to w rzeczywistości ręka twojego anioła stróża? Ile razy zdarzyło ci się znaleźć w sytuacji, w której prosta zmiana planu zapobiegła czemuś złemu? Albo ten moment, w którym z niewytłumaczalnego powodu zrobiłeś coś niezwykłego, co ostatecznie cię uratowało? Te sytuacje mogą nie być tak przypadkowe, jak się wydaje. Prawda jest taka, że aniołowie stróże mają zdolność ingerowania w nasze życie w subtelny sposób. Nie zmieniają one naszej wolnej woli, ale mogą prowadzić nas przez drobne zbiegi okoliczności. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy coś takiego ci się przydarzyło. Czy to był łut szczęścia? A może to twój anioł stróż prowadził cię na właściwą drogę? Takie sytuacje często pozostają niezauważone, ale kiedy zwrócisz na nie uwagę, zobaczysz, że są one częstsze niż myślisz. Te zbiegi okoliczności zdarzają się zwykle w kluczowych momentach, gdy jesteśmy w niebezpieczeństwie, stoimy przed ważnymi decyzjami, a nawet w chwilach rozproszenia. To tak, jakby twój anioł stróż był zawsze czujny, gotowy do działania, gdy zajdzie taka potrzeba. I nie myśl, że te zbiegi okoliczności są zawsze wspaniałe. Czasami są to drobne czynności, takie jak zapomnienie kluczy w domu, a tym samym uniknięcie wypadku. Czy już przez to przeszedłeś? Te zbiegi okoliczności mogą również objawić się jako nieoczekiwane spotkania. Być może znajdziesz kogoś, kto zaoferuje ci dokładnie to, czego potrzebujesz w danym momencie. Na przykład słowo pocieszenia, cenną radę, a nawet szansę zmieniającą życie. Jeśli brzmi to znajomo, być może nadszedł czas, aby ponownie rozważyć rolę przypadku w twoim życiu. W końcu z potężnym aniołem stróżem nie ma szans. Jeśli zauważyłeś te zbiegi okoliczności, zatrzymaj się i zastanów się. Być może nadszedł czas, aby uznać, że masz większą siłę, która kieruje twoimi krokami. A najbardziej niesamowite jest to, że im bardziej zdajesz sobie z tego sprawę, tym więcej tych zbiegów okoliczności się zdarza. Ale to nie wszystko. Następny znak pokaże ci, jak twój anioł stróż może bezpośrednio wpływać na twoją intuicję. Czy kiedykolwiek czułeś tę silną intuicję, prawie jak wewnętrzny głos, który mówi ci, co powinieneś zrobić? Jest to jeden z najpotężniejszych znaków, że prowadzi cię twój anioł stróż.
Kiedy stajemy przed ważnymi decyzjami lub znajdujemy się w chwilach zagrożenia, nasza intuicja wydaje się być ostrzejsza, jakby coś wyraźnie mówiło nam, w którą stronę mamy iść. Ten szósty zmysł jest często twoim aniołem szepczącym bezpośrednio do twojego umysłu. Ta intuicja może objawiać się na wiele sposobów. Poczuciem komfortu przy wyborze opcji, wyraźnym ostrzeżeniem, aby unikać określonej sytuacji, a nawet nagłą chęcią zrobienia czegoś, czego normalnie byś nie zrobił. Czy już przez to przeszedłeś? Te intuicyjne wiadomości są jak wewnętrzny kompas, który kieruje twoimi decyzjami, często bez twojej świadomości. Najciekawsze jest to, że im bardziej ufasz tej intuicji, tym silniejsza się staje. Dzieje się tak dlatego, że uznając obecność swojego anioła stróża, otwierasz wyraźniejszą linię komunikacji z nim. A oto sekret. Ta intuicja nigdy się nie myli, gdy pochodzi od twojego anioła. Zawsze poprowadzi cię na najbezpieczniejszą ścieżkę lub najlepszą możliwą decyzję. Zaufaj temu instynktowi, zwłaszcza gdy wszystko wydaje się zagmatwane. Teraz możesz się zastanawiać, ale skąd mam wiedzieć, czy to mój anioł, czy tylko jakaś myśl? Odpowiedź leży w jasności i sile tej intuicji. Kiedy jest to wiadomość od twojego anioła, przychodzi z niewytłumaczalną pewnością i praktycznie nie można jej zignorować. Jeśli masz chwilę zwątpienia, zaufaj temu uczuciu. Twój anioł jest po twojej stronie, prowadząc cię na każdym kroku. A najbardziej niesamowite jest to, że z biegiem czasu zaczynasz coraz łatwiej rozpoznawać ten głos. Jeśli kiedykolwiek ci się to przydarzyło, wiedz, że jest to jedna z najbardziej bezpośrednich form anielskiej komunikacji. Ale wciąż mamy wiele do odkrycia. W kolejnych znakach porozmawiamy o fizycznych i emocjonalnych manifestacjach, które również wskazują na obecność potężnego anioła w twoim życiu. Czy kiedykolwiek poczułeś ten nagły dreszcz, jakby przeszła przez ciebie niewidzialna energia? Te niespodziewane gęsia skórka, które często pojawiają się bez wyraźnego powodu, mogą być jednym z najbardziej oczywistych znaków obecności anioła stróża. To tak, jakby fala duchowej energii przepływała przez ciebie, chroniąc cię lub ostrzegając cię o czymś ważnym. A najciekawsze jest to, że zjawisko to może zdarzyć się w najczęstszych momentach życia codziennego. Dlaczego tak się dzieje? Uważa się, że aniołowie stróże wibrują z wysoką częstotliwością duchową, a kiedy ta energia wchodzi w kontakt z naszą, możemy odczuwać rodzaj szoku lub zmiany temperatury, powodując tę gęsią skórkę. To tak, jakby twoje ciało było wrażliwe na anielską obecność i to jest sposób na zamanifestowanie tego połączenia. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego w czasach zwątpienia lub niebezpieczeństwa?
Zwróć uwagę następnym razem. Ta gęsia skórka jest związana nie tylko z chwilami strachu lub napięcia. Często możesz je poczuć w spokojnych sytuacjach, gdy jesteś w głębokiej refleksji, a nawet gdy łączysz się z czymś większym. Dzieje się tak dlatego, że aniołowie stróże nieustannie otaczają nas ochronną energią. A im bardziej otwierasz się na tę możliwość, tym bardziej oczywiste staje się to uczucie. Ważne jest, aby tego nie ignorować. Oprócz dreszczy niektórzy ludzie zgłaszają zmianę temperatury otoczenia, na przykład gdy powietrze nagle staje się chłodniejsze lub cieplejsze. Jest to powszechne w miejscach, gdzie duchowa obecność jest silna. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś tej zmiany bez wyjaśnienia, może to być wyraźny znak, że zbliża się twój anioł stróż. Być może próbuje cię pocieszyć, a nawet chronić przed czymś, czego nawet nie zauważasz. Ale dlaczego ten sygnał jest ważny? Ponieważ jest to fizyczny sposób, w jaki możesz poczuć obecność swojego anioła. Nie jest to tylko percepcja umysłowa lub emocjonalna. To coś, na co twoje ciało reaguje bezpośrednio. Jeśli brzmi to znajomo, wiedz, że jesteś połączony z potężną energią, a twój anioł jest bliżej, niż zdajesz sobie sprawę. Zwracaj uwagę, ponieważ inne znaki, jak zobaczymy poniżej, mogą być jeszcze bardziej zaskakujące. Znasz ten moment paniki, kiedy wszystko wydaje się, ale nagle ogarnia cię niewytłumaczalny spokój? Ten nagły spokój może być bezpośrednim wpływem twojego anioła stróża. Kiedy znajdujemy się w sytuacjach skrajnego strachu lub niepokoju, nasze anioły mają zdolność otaczania nas uspokajającą energią, przynosząc poczucie spokoju, nawet w najtrudniejszych chwilach. Ten rodzaj spokoju to nie to samo, co osiągamy dzięki technikom relaksacyjnym lub kontroli oddechu. Pojawia się od wewnątrz, natychmiast, jakby jakaś niewidzialna obecność mówiła: wszystko będzie dobrze. Wiele osób opisuje to uczucie jako nagłą ulgę, całkowitą zmianę stanu emocjonalnego w ciągu kilku sekund. Jeśli tam byłeś, możesz być pewien, że twój anioł był tam, czuwając nad tobą. Najciekawsze jest to, że ten spokój pojawia się nie tylko w chwilach fizycznego zagrożenia, ale także w kryzysach emocjonalnych. Kiedy jesteśmy na skraju załamania, czy to z powodu problemów finansowych, zdrowotnych, czy w związku, ten wewnętrzny spokój uderza w nas jako przypomnienie, że nie jesteśmy sami. Wielu nie wie, że ten spokój może być jednym z najpotężniejszych znaków, że twój anioł stróż cię wspiera. To doświadczenie może być inne dla każdej osoby, ale punktem wspólnym jest pewność, że nawet w obliczu chaosu można znaleźć w sobie siłę i jasność. I tej jasności często towarzyszy nowe spojrzenie na problem. Może twój anioł prowadzi cię, abyś zobaczył rozwiązanie, którego wcześniej nie mogłeś zobaczyć.
Czy kiedykolwiek o tym myślałeś? Jeśli ten pokój kiedykolwiek ogarnął cię w krytycznych momentach, wiedz, że jest to niewątpliwy znak, że chroni cię większa siła. A im bardziej otworzysz się na to doświadczenie, tym bardziej stanie się ono obecne w twoim życiu. Nie lekceważcie mocy tego boskiego spokoju. Teraz, w następnym znaku, przyjrzyjmy się innej formie komunikacji, której twój anioł używa, aby cię prowadzić. Ile razy słyszałeś ten wewnętrzny głos, który wydaje się kierować cię na właściwą ścieżkę? Ta nagła pewność, że trzeba podjąć pewną decyzję, nawet jeśli wydaje się ona sprzeczna z logiką? Ten wewnętrzny głos może być bezpośrednią manifestacją twojego anioła stróża. Kiedy jesteśmy w chwilach zwątpienia lub stajemy przed trudnymi wyborami, nasze anioły mogą komunikować się bezpośrednio z naszym umysłem, oferując ciche rady. Ten wewnętrzny głos jest subtelny, ale potężny. Nie jest to coś, co słyszysz fizycznie, ale raczej intuicja tak wyraźna, że nie można jej zignorować. Wielu opisuje to doświadczenie jako przeczucie, któremu nie można zaprzeczyć. A najbardziej fascynujące jest to, że kiedy postępujesz zgodnie z tymi wskazówkami, sprawy prawie zawsze rozwijają się w najlepszy możliwy sposób. Czy kiedykolwiek miałeś takie uczucie? Ale skąd wiesz, czy ten głos naprawdę należy do twojego anioła stróża? Różnica polega na jasności i spokoju, jakie przynosi. Kiedy jest to wiadomość od anioła, nie towarzyszy jej strach czy niepewność, ale niewytłumaczalna pewność, że jest to właściwa rzecz, którą należy zrobić. Nawet jeśli w tamtym czasie nie rozumiesz w pełni logiki stojącej za tą decyzją, wynik zwykle dowodzi, że kierowała tobą siła wyższa. Ważne jest, aby zaufać temu procesowi. Często ignorujemy ten wewnętrzny głos, ponieważ myślimy, że jest on tylko owocem naszych myśli. Ale im więcej uwagi poświęcisz temu tematowi, tym bardziej zdasz sobie sprawę, że nie chodzi tylko o twój umysł, ale o głębokie duchowe połączenie. Jest to jeden z najbardziej bezpośrednich sposobów komunikowania się ze swoim aniołem stróżem. A im bardziej to rozpoznasz, tym jaśniejsze stanie się to prowadzenie. Więc następnym razem, gdy ten głos nagle i mocno pojawi się w twoim umyśle, nie ignoruj go. Może się zdarzyć, że twój anioł stróż prowadzi cię do ważnej decyzji lub nawet chroni cię przed wyborem, który może mieć negatywne konsekwencje. Jest to jeden z najpotężniejszych sposobów łączenia się z duchowością, a im bardziej będziesz podążać za tymi wskazówkami, tym jaśniejsze się one staną. W kolejnych znakach będziemy kontynuować odkrywanie innych sposobów, w jakie twój anioł manifestuje się w twoim życiu. Bądź na bieżąco. Czy kiedykolwiek zauważyłeś powtarzanie się liczb, symboli, a nawet słów, które wydają się podążać za tobą wszędzie?
Być może zacząłeś stale widzieć liczbę 1111 lub pewne słowo zawsze pojawia się w rozmowach i wiadomościach. To powtórzenie nie jest tylko zbiegiem okoliczności. Jest to jedna z najczęstszych form komunikacji ze strony aniołów stróżów. Używają tych sygnałów jako przypomnień, że są po twojej stronie, wskazując twoją drogę. Liczby są potężnym duchowym językiem. Na przykład liczba 1111 jest powszechnie uznawana za symbol duchowego przebudzenia i zestrojenia z wszechświatem. Jeśli często widzisz ten numer lub inne, takie jak 222 lub 333, może to być wyraźna wskazówka, że twój anioł stróż próbuje się z tobą komunikować. Te liczby mają głębokie znaczenie i ważne jest, aby zwracać na nie uwagę, gdy się pojawiają. Oprócz liczb anioły mogą wysyłać znaki za pomocą słów, a nawet obrazów, które wydają się powtarzać w niewytłumaczalny sposób. Być może ciągle słuchasz tej samej piosenki lub konkretnej frazy, która pojawia się w różnych kontekstach, tak jakby była wysyłana bezpośrednio do ciebie. Te znaki są jak delikatne przypomnienia, że twoje anioły są obecne i chcą pomóc ci w podejmowaniu najlepszych decyzji. Kluczem do interpretacji tych powtarzających się znaków jest zwrócenie uwagi na to, jak się czujesz, gdy je zauważysz. Często pojawiają się, gdy potrzebujesz wskazówek, a rozpoznając je, jeszcze bardziej wzmacniasz swoje połączenie z aniołem stróżem. Jeśli te znaki były ostatnio stałe w twoim życiu, nie ignoruj ich. Przypominają, że istnieje duchowa obecność, która wspiera cię na każdym kroku. A najbardziej zdumiewające jest to, że im bardziej rozpoznajesz te znaki, tym częstsze się stają. Mogą przyjść w nieoczekiwanych momentach, ale zawsze w celu poprowadzenia lub pocieszenia. Zostań ze mną, bo następny znak pokaże ci, jak nawet zwierzęta potrafią dostrzec obecność anioła u swojego boku. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektóre zwierzęta zachowują się inaczej, gdy są w pobliżu? Może twój pies zaczyna szczekać na nic lub twój kot wpatruje się w określone miejsce w pokoju. Te zachowania mogą wskazywać, że twój anioł stróż jest w pobliżu. Zwierzęta są niezwykle wrażliwe na otaczającą je energię i często mogą postrzegać duchową obecność wyraźniej niż ludzie. Psy na przykład są znane ze swojej zdolności do odbierania subtelnych wibracji. Jeśli twój pies często reaguje dziwnie, niezależnie od tego, czy patrzy w pusty kąt, czy szczeka bez wyraźnego powodu, może to oznaczać, że wykrywa obecność swojego anioła stróża. To samo dzieje się z kotami, które mają szczególny związek ze światem duchów. Są w stanie widzieć i czuć obecność niewidoczną gołym okiem. Tych zachowań nie należy postrzegać jako zbiegów okoliczności. Jeśli twój zwierzak zachowuje się nietypowo, obserwuj otoczenie wokół niego. Możesz poczuć zmianę energii, a nawet zauważyć inne oznaki obecności swojego anioła.
A jeśli powtarza się to często, jest to jeszcze silniejsza wskazówka, że masz u boku potężnego anioła stróża. Zwierzęta nie tylko reagują na anielską obecność, ale mogą być również wykorzystywane przez samych aniołów jako posłańcy. Może twój kot przytula się do ciebie w chwili smutku, lub twój pies nagle wykazuje energię ochronną, gdy masz wątpliwości lub niepewność. Te chwile mogą wydawać się małe, ale są pełne znaczenia. Więc następnym razem, gdy twój zwierzak będzie zachowywał się dziwnie, nie lekceważ tego. Być może dostrzega wokół siebie pozytywną, duchową obecność. Przejdźmy teraz do następnego znaku, w którym porozmawiamy o tym, jak twój anioł stróż może drastycznie zmienić okoliczności na twoją korzyść. Znasz te momenty, kiedy wszystko wydaje się iść nie tak, ale nagle wszystko zmienia się w niewiarygodny sposób? Kiedy to, co wydawało się nierozwiązywalnym problemem, zamienia się w nieoczekiwaną okazję. Te nagłe i pozytywne zmiany w twoim życiu mogą być dziełem twojego anioła stróża. Mają możliwość bezpośredniej interwencji w krytycznych sytuacjach, aby zapewnić, że dla ciebie stanie się to, co najlepsze. Interwencje te mogą odbywać się na różne sposoby. Być może masz zamiar stracić pracę, ale nowa, lepsza okazja pojawia się znikąd. Może się też zdarzyć, że w czasie trudności finansowych pojawi się nieoczekiwana pomoc. Są to przykłady tego, jak aniołowie mogą działać po cichu, aby przekształcić niekorzystne sytuacje na swoją korzyść. Wielu opisuje te zmiany jako cudowne, ponieważ nie ma logicznego wyjaśnienia, dlaczego sprawy potoczyły się tak pozytywnie. Jeśli tam byłeś, wiesz, o czym mówię. Wydaje się, że nagle wszystko idealnie się układa. Najbardziej imponujące jest to, że kiedy te zmiany następują, przynoszą nie tylko natychmiastowe rozwiązania, ale także poczucie, że było to dla ciebie najlepsze. Jednak te interwencje nie polegają tylko na rozwiązywaniu problemów. Często anioły działają, aby skierować cię na właściwą ścieżkę, nawet jeśli w danym momencie nie zdajesz sobie z tego sprawy. Być może to, co wydawało się stratą lub niepowodzeniem, jest w rzeczywistości koniecznym objazdem w kierunku czegoś znacznie lepszego. Kiedy patrzymy wstecz, łatwo zauważyć, jak ważne były te momenty dla naszego rozwoju i sukcesu. Dlatego jeśli przechodzisz przez trudną fazę i nagle wszystko dostosowuje się w zaskakujący sposób, pamiętaj, może być tak, że stoi za tym twój anioł stróż. Wiedzą, co jest dla ciebie najlepsze i zawsze pracują za kulisami, aby upewnić się, że osiągniesz swój cel. A to jeszcze nie wszystko. W następnym znaku zbadamy, jak w środku chaosu głęboki spokój może być największą wskazówką, że twój anioł jest obecny. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w samym środku chaosu, gdy wszystko wokół ciebie się rozpadało, ale w jakiś sposób poczułeś spokój tak głęboki, że wydawało się to prawie nierealne? Jest to jeden z najwyraźniejszych i najpotężniejszych znaków, że twój anioł stróż jest obecny.
Kiedy znajdujemy się w czasach wielkiego kryzysu, czy to emocjonalnego, finansowego, czy nawet zdrowotnego, a mimo to znajdujemy w sobie niezachwiany spokój, to Twój anioł działa, aby przynieść pocieszenie i równowagę. Ten pokój nie jest czymś, co możemy łatwo wytłumaczyć. Nie pochodzi z medytacji ani świadomej strategii kontroli emocji. Jest to coś, co po prostu się pojawia, jakby wylewało się na ciebie z niewidzialnego źródła. Często pojawia się właśnie wtedy, gdy jesteśmy na skraju rozpaczy, jako przypomnienie, że nie jesteśmy sami, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. To, co ten pokój robi, to daje nam jasność. Podczas gdy wszystko wydaje się rozpadać, ten wewnętrzny spokój pomaga nam spojrzeć na rzeczy z nowej perspektywy. Wzmacnia nas i pozwala podejmować lepsze decyzje, nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się być w chaosie. Jeśli tego doświadczyłeś, wiedz, że ten spokój jest jednym z najpotężniejszych darów, jakie może ci dać twój anioł stróż. Ludzie, którzy doświadczają tego pokoju w czasie kryzysu, często mówią, że czują niewidzialną obecność, jakby byli objęci przez większą siłę. I to uczucie nie jest na darmo. Aniołowie stróże mają zdolność otaczania naszych serc i umysłów ochronną energią, która odpędza strach i niepokój. Dzięki temu możemy iść naprzód z ufnością, nawet gdy wszystko wydaje się niepewne. Temu pokojowi może również towarzyszyć głębokie zrozumienie, że to, co się dzieje, choć jest trudne, jest częścią większego planu. To tak, jakbyś nagle mógł spojrzeć poza chaos, dostrzec ukryty cel pośród trudności. Nie oznacza to, że kryzys natychmiast sam się rozwiąże, ale raczej, że będziesz miał siłę i odporność, aby go przezwyciężyć. Więc następnym razem, gdy znajdziesz się w sytuacji kryzysowej i poczujesz ten niewytłumaczalny spokój, wiedz, że twój anioł stróż jest z tobą. On cię powstrzymuje, prowadzi i upewnia się, że wyjdziesz silniejszy po drugiej stronie. I na tym kończymy znaki, że masz u boku potężnego anioła stróża. Jeśli utożsamiałeś się z którymkolwiek z tych znaków, nadszedł czas, aby uznać, że nie jesteś sam i że zawsze chroni cię większa siła. Bardzo dziękuję za pozostanie do końca tego filmu. Jeśli ci się podobał, polub, udostępnij i skomentuj. Nie zapomnij napisać do siebie na kanale i aktywować dzwonek, uścisk i do zobaczenia następnym razem.